Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeśli tylny lewy zacisk w Twojej Superb drugim z lat dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące czternastego przestał wracać lub zaczął przywierać, nie czekaj na przygryziony klocki i pulsujący pedał. Najpierw podnieś auto na podnośniku, zabezpiecz przednią oś podstawkami i zdejmuj koło. Odkręcasz przewód hamulcowy dziesięć milimetrowym kluczem, pamiętając o złapaniu resztki płynu przez wężyk butelki. Teraz wykręcasz dwa bolce mocujące zacisk na trzynaście, są od spodu wpięte w jarzmo. Gdy całość odchodzi, wyciągasz klocki i wkładasz nowy zacisk wraz z dociskową płytką. Przykręcasz momentem dwadzieścia pięć niutonometrów, podłączasz przewód z nowym pierścieniem uszczelniającym, odpowietrzasz układ przez trzy razy depnięciem pedału i odkręceniem blidera. Na koniec uzupełniasz płyn do max i sprawdzasz szczelność podczas pierwszego ruszania. Część kupisz w dobrych sklepach z częściami, wybieraj sprawdzone marki z gwarancją. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.